No może skasował, a może ten, może skasował, a może jest krótki zasięg, bo mi też usuwają posty. To nie jest tak, że oni kasują, tylko po prostu faktycznie YouTube tnie zasięgi, więc ja na przykład mam tutaj posta kolegi, który gdzieś tam napisał, Tomasz Esz coś napisał i nie widać tego posta. Bartuś wkleił mi kilka linków, a widać tylko jeden, a powinno być załóżmy 4. Izajaka Zimmermana w ogóle nie widać tego, jak to się mówi, postu. Z YouTube też nie, to nie jest tak, że oni nie usuwają posty, tylko po prostu YouTube usuwa posty. Z YouTube też robi cenzurę, a jeśli chodzi o Political Meme, słuchaj Political Meme, ja se skopiuję część twoich filmów, jeśli nie masz nic przeciwko. Przerobię troszeczkę tutaj w jakimś Movie Maker albo innych animacjach i dołożę troszeczkę swoich własnych tam przemyśleń anty-NWO. I tyle. A jeśli chodzi o, jak to się mówi, o jakieś inne sprawy, no to też musicie puszować, bo to jest tak, że tylko śmiechem można zabić całą tą sytuację, dlatego że na przykład nawet Grzesio Braun zapomina, że jak jest jakieś dochodzenie policyjne, to się żąda od policjantów prokuratury, kurwa, czyli kto jest, jak to się mówi, prokuratorem danego gliniarza i jak gliniarz wie, że znasz prawo i żądasz na przykład od policjanta imienia i nazwiska prokuratury, no to się wtedy policjanci srają i wiedzą, że zaraz idzie na skargę. Od razu tego samego dnia powinniście skarżyć do prokuratury po prostu tych policjantów i tyle w temacie. Jak sobie na dywanik jakiś gliniarz z prokuratorem porozmawia, to wtedy dopiero zamyka swój krzywy ryj, jak to się mówi. I pokażę wam takie przypomnienie, jeśli chodzi o głupie pały skorumpowane, załgane, no to jest taka sprawa, okazanie legitymacji służbowej. Jest to przymus, oni muszą pokazać legitymację, jeżeli nie chcą pokazać, obowiązek okazania legitymacji jest to chyba 5, 15 i tak dalej, w jakiejkolwiek czynności służbowej. Tu nie chodzi o sprawy kryminalne, tu chodzi o cokolwiek, nawet jakby chciał sobie pierdnąć za głośno. Jest to artykuł chyba 60, obowiązek noszenia munduru i obowiązek uprawnienia w trakcie czynności służbowej. Jeżeli taki gliniarz nie ma legitymacji albo nie chce pokazać legitymacji, jeżeli nawet brakuje mu czegoś w ewidencji, to macie go natychmiast jeszcze tego samego dnia zawiadomić prokuraturę. Nie komendanta, bo komendanci to mają w dupie po prostu, bo komendanci są bardzo bardziej skorumpowani niż sierżanci, tylko po prostu do prokuratury i o wystawienie po prostu mandatu lub wydalenie z pracy po prostu za brak umundurowania. Jest to artykuł chyba 15 ustawy gdzieś tam drugiej o policji, nie czy tam artykuł 60. Jeżeli gliniarz nie chce pokazać legitymacji, natychmiast go do, jak to się mówi, Do prokuratora tego samego dnia z żądaniem jeszcze, żeby prokurator odpisał, w jaki sposób został ukarany ten policjant, bo jest to jego obowiązek, psi obowiązek, a jak nie chce tego obowiązku spełniać, to do prokuratury. I tyle w temacie. Usal pozdrawiam, a jeśli chodzi o moje ekipy, to my tam też na Facebooku bardziej siedzimy, bo mnie interesuje tylko NWO, czyli następna sprawa Stop 5G jest planowana na marzec. To tutaj tyle, jeśli chodzi o mnie, a i czasami możecie też podlinkować jeden z naszych hakerskich linków, Mr. Navigator, Anonymous, Cywilizacja Obłędu, Reset, bo oni planują po prostu rozpętać wojnę i możecie przypominać o innych sprawach, czyli fałszowanie wyborów w USA, dodruk złotówki, słup finansowy wyłudzający kredyty, Mossad w Polsce, Żyd sprzedał Żyda <clears throat> i tak dalej. No i takie super 5G, takie różne rzeczy możecie sobie przechodzić. Jak macie coś ciekawego, to wpiszcie tutaj gdzieś tam w e-mailu jakiegoś newslettera, to tam może coś tam do was odpiszemy, jak nam się będzie chciało, a jak się nie będzie chciało, to się nie będzie chciało i tyle w temacie. Do usłyszenia i sorry, że tak pół żartem, pół serio. No mówię pół żartem, pół serio, dlatego że tylko śmiechem można zabić te skorumpowane pały. Tyle jeśli chodzi o political meme, może tutaj coś tam działa. I tyle, nie? GrzesioBraunVSskorumpowaneGłupiePały.